W ostatniej kolejce drugiej ligi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dominację w meczu na szczycie potwierdził lider. Emocji nie brakowało też w Poznaniu, Nowym Targu i Bielsku Białej. Zapraszamy na magazyn skrótów Betclic drugiej ligi. Zanim przejdziemy do poszczególnych spotkań, zestaw par dziewiętnastej kolejki. Najciekawiej zapowiadał się mecz w Grudziądzu, gdzie Olimpia gościła Unię Skierniewice. Niezłego poziomu można było się też spodziewać w starciu Warty z Chojniczanką czy Podbeskidzia ze Stalą. Zapraszamy na najciekawsze wydarzenia dziewiętnastej serii gier. W Resovii po siedmiu meczach bez wygranej klub podziękował trenerowi Piotrowi Kołcowi, a zastąpił go asystent Paweł Młynarczyk. Kiepskie humory też w Zagłębiu Sosnowiec, którego passa bez wygranej trwa od czterech spotkań. Pierwsi zaatakowali goście. Piłkę rozegrali Marcel Broniewski z Jewgenijem Szykawką. W dogodnej sytuacji znalazł się Kacper Skóra, jednak jego świetny strzał obronił Jakub Tetyk. Szybko odpowiedziała Resovia. Pojedynek główkowy wygrał Maciej Kowalski-Haberek. Dawid Hans przedłużył podanie, a sam przed Mateuszem Kabałą był Gracjan Jaroch, ale nie pokonał bramkarza. Chwilę później z rzutu rożnego dośrodkował Adrian Małachowski, a Dawid Bałdyga pewnym strzałem głową trafił na jeden do zera. W czternastej minucie z lewej strony na dalszy słupek dośrodkował Hans, w pole karne wbiegł Kornel Rębisz, ale nie wcelował w bramkę. Później obie drużyny długo miały problemy ze stwarzaniem okazji. Dopiero w końcówce pierwszej połowy rzeszowianie wyprowadzili kontratak. Kilka podań i wydawało się, że goście zażegnali niebezpieczeństwo, ale Kabała podał pod nogi Bałdygi. Tym razem napastnik Resovii nie wykorzystał okazji. Po zmianie stron gospodarze znów zaatakowali. Mateusz Czyżycki strzelił z ponad dwudziestu metrów, błąd ponownie popełnił Kabała, odbił piłkę przed siebie, najszybciej do niej wystartował Bałdyga i było dwa do zera. Jeśli Zagłębie chciało jeszcze odrobić straty, to w pięćdziesiątej czwartej minucie wpakowało się w tarapaty. Bartłomiej Wasiluk ostro sfaulował Mateusza Geńca, skończyło się czerwoną kartką i przepychanką między piłkarzami obu drużyn. Mimo osłabienia goście zaatakowali. Dawid Szot wymienił podania z Bartoszem Boruniem, który wbiegł w pole karne, a akcja zakończyła się strzałem Szota, z którym poradził sobie Tetyk. Grę w przewadze chciała wykorzystać Resovia. W osiemdziesiątej szóstej minucie z rzutu wolnego dośrodkował Małachowski, Kowalski Haberek trafił w poprzeczkę, do piłki dopadł Jan Silny i mocnym uderzeniem ustalił wynik meczu na trzy do zera. Gospodarze wygrali pierwszy raz od piątego października.
Podhale Nowy Targ gościło Rekord Bielsko-Biała, który nie wygrał już od pięciu spotkań. Jest w strefie spadkowej, a więc gospodarze byli zdecydowanym faworytem. I od początku wszystko przebiegało po myśli nowotarżan. W szóstej minucie po akcji Jakuba Rubisia i Marcina Michoty niecelnie głową uderzył Łukasz Seweryn. Kolejna okazja to podanie Radisława Wacławika i tym razem celny strzał Seweryna, ale Wiktor Kaczorowski nie dał się zaskoczyć. W końcu odpowiedział Rekord. Przejął piłkę na połowie rywala, Daniel Ściślak podał do Jana Ciućki, pomocnik gości mocno kopnął, Maciej Stryczula odbił piłkę, a Mateusz Tekieli z bliska fatalnie przestrzelił, choć i tak był na spalonym. Nadal atakowało Podhale. W trzydziestej piątej minucie Wacławik popisał się świetnym podaniem do niepilnowanego Piotra Giela, który spokojnie przyjął piłkę i z zimną krwią strzelił na jeden do zera. W doliczonym czasie Rubiś dośrodkował w pole karne i ponownie przed szansą stanął Giel. Wygrał pojedynek z Janem Sołodzińskim, ale nie trafił w piłkę. Tuż po zmianie stron Maciej Kumorek stracił piłkę w polu karnym, Filip Sapiński podał do Daniela Świderskiego. Najlepszy napastnik Rekordu nie zdołał pokonać Stryczuli, choć sytuacja była dogodna. W pięćdziesiątej piątej minucie bardzo dobre podanie Krzysztofa Salaka. Adam Chojecki wbiegł w pole karne, wyłożył piłkę Bartoszowi Kurzei i było dwa do zera. To prowadzenie uspokoiło Podhale, z kolei Rekord nie rezygnował. Kwadrans po stracie gola wyprowadził kontratak, z prawej strony dośrodkował zmiennik Michał Śliwka, a kolejny rezerwowy Wojciech Łaski tuż po wejściu na boisko zdobył kontaktową bramkę. I bielszczanie byli blisko wyrównania, kiedy za chwilę mocno z pola karnego uderzył Jakub Ryś, ale Stryczula obronił. W osiemdziesiątej piątej minucie ponownie akcja prawą stroną i dośrodkowanie Śliwki, a tym razem kolejny rezerwowy Kacper Kasprzak strzałem głową doprowadził do remisu. Podhale rzuciło się do ataku. W piątej minucie doliczonego czasu indywidualna akcja Chojeckiego, który wbiegł w pole karne i uderzył, piłka odbiła się od Sobocińskiego, nie pomogła w interwencji Kaczorowskiemu i Podhale w ostatniej akcji meczu wyrwało trzy punkty. Warta tydzień temu pierwszy raz w tym sezonie straciła punkty w Poznaniu i to od razu trzy. Nie brakowało jej sportowej złości, by odbić to sobie na kolejnym rywalu. Tyle, że Chojniczanka pod wodzą trenera Marka Brzozowskiego gra dobrze i ze strefy spadkowej zbliżyła się do czołowej szóstki. Początek spotkania to lekka przewaga gospodarzy, ale bez dogodnych okazji. Za to w dwunastej minucie podanie dostał Damian Michalik, odwrócił się na linii pola karnego i uderzył tuż obok bramki. Osiem minut później pomocnik Chojniczanki był w lepszej sytuacji. Po podaniu Marcina Koziny miał piłkę na jedenastym metrze, ale trafił w rywala. Warta przeważała jednak dopiero po pół godzinie gry. Groźny strzał głową oddał Marcel Stefanik, choć piłka minęła bramkę. W czterdziestej pierwszej minucie ponownie dało sobie znać Michalik. Na zwód nabrał rywala i strzelił z około dwudziestu pięciu metrów. Leo Przybylak z kłopotami obronił. Tuż przed końcem pierwszej połowy świetne podanie Filipa Walusia, a Marcel Zylla mimo asysty Dmytro Juchemowicza strzelił na jeden do zera.
Po zmianie stron indywidualna akcja Igora Kornobisa. Obrońca Warty wstrzelił piłkę w pole karne, a ta minimalnie minęła słupek. W pięćdziesiątej drugiej minucie Kamil Kumoch wygrał pojedynek w powietrzu. Zylla od razu zagrał do Walusia, który jednak nie pokonał Primela. W odpowiedzi kontratak Chojniczanki. Walery Szabala świetnie podał do Michalika, który był sam na sam z Przybylakiem, ale nie zdołał doprowadzić do remisu. Chojniczanka przeważała, próbowała wyrównać, jednak obrona gospodarzy grała mądrze. Kwadrans przed końcem okazja dla Warty. Z prawej strony dośrodkował Kornobis, Stefanik nie trafił jednak w bramkę. W osiemdziesiątej szóstej minucie pomocnik Warty dośrodkował z rzutu rożnego, głową z bliska uderzył Filip Jakubowski, ale stojący na linii obrońca wybił piłkę. W doliczonym czasie po wybiciu spod własnej bramki w świetnej okazji znalazł się Filip Tonder, minął Primela, który wybiegł za daleko za pole karne, kopnął do pustej bramki i trafił w słupek. To jeszcze nie był koniec emocji, bo Szabala odebrał piłkę Jakubowskiemu. Był sam przed Przybylakiem, ale strzelił obok bramki. Za chwilę Michalik dośrodkował w pole karne, Patryk Olejnik zagrał do środka. Głową uderzył Marcin Firlej i świetną interwencją bramkarz uratował Warcie trzy punkty. W Łodzi zmierzyły się najsłabsze drużyny w lidze. Tydzień temu Ł K S wygrał pierwszy raz od początku sierpnia. G K S Jastrzębie w tym sezonie jeszcze nie poznał smaku zwycięstwa. Lepiej w spotkanie weszli łodzianie. W trzeciej minucie do wybitej piłki dopadł Jakub Leśniewski i strzelił. Piłka odbiła się od Bartosza Kriegera i przeleciała nad poprzeczką. G K S odpowiedział mocnym uderzeniem Nataniela Wybrańca, po którym Hubert Idasiak musiał włożyć sporo wysiłku, by obronić. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego groźnie, ale tylko w boczną siatkę uderzył Kriegler. W trzydziestej siódmej minucie indywidualna akcja Lenarda Szczygła. Pomocnik Ł K S-u zbiegł z prawego skrzydła do środka i niemal z linii pola karnego wcelował w poprzeczkę, a dobitka Adriana Jurkiewicza była niecelna. Tuż przed przerwą na strzał z ponad dwudziestu pięciu metrów zdecydował się Marcel Bykowski. Piłka odbiła się od rywala, zmyliła bramkarza, ale minęła też bramkę. W doliczonym czasie Mikołaj Kotarba strzelił zza pola karnego, Bartosz Neugebauer odbił futbolówkę do boku, jednak Szczygieł nie zdołał jej dobić. W drugiej połowie Andreu Arasa dostał podanie na lewej stronie, uderzył i Neugebauer z trudem odbił na rzut rożny. Za chwilę Mateusz Wzięch wbiegł w pole karne, ale jego strzał został zablokowany. Szansę dostał jeszcze Szczygieł i nie trafił w bramkę. W sześćdziesiątej ósmej minucie Aleksander Ślęzak staranował Igora Konkolewskiego, sędzia wyciągnął żółtą kartkę, a za chwilę czerwoną, bo to było drugie upomnienie kapitana Ł K S-u. G K S miał ponad dwadzieścia minut, by wykorzystać grę w przewadze i pierwszy raz w tym sezonie wygrać. A po wspomnianym faulu Michał Osipiak z rzutu wolnego trafił w boczną siatkę. Mimo osłabienia okazję tworzył też Ł K S. Dośrodkował Kotarba, a Szymon Frakowski z bliska nie wcelował w bramkę. W osiemdziesiątej pierwszej minucie Osipiak poradził sobie z Wiktorem Rzemszykiewiczem i popisał się kapitalnym uderzeniem. Piłka odbiła się od poprzeczki i wpadła do bramki. jeden do zera dla G K S-u. Ł K S walczył jednak do końca. W doliczonym czasie dośrodkował Leśniewski, piłkę wybili obrońcy gości przed pole karne. Tam był Jędrzej Zając i mocnym strzałem uchronił gospodarzy przed porażką. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego.
Tydzień po tygodniu mecz kolejki rozgrywali piłkarze Unii Skierniewice. Najpierw w Poznaniu pokonali wicelidera Wartę, a tym razem mierzyli się w Grudziądzu z trzecią w tabeli Olimpią. Unia zagrała bez kontuzjowanego Kamila Sabiły, czyli lidera klasyfikacji strzelców. Zaczęła od mocnego uderzenia. Po podaniu z głębi pola błąd popełnił Bartosz Zbiciak, piłkę przejął Damian Gąska, ale przegrał pojedynek z Sebastianem Sobolewskim. Szybko odpowiedziała Olimpia. Przed szansą stanął Tomasz Kaczmarek, jego strzał jednak obronił Rafał Grocholski. W dwudziestej drugiej minucie akcja Unii. Piłka szybko krążyła między zawodnikami. W końcu pozycję do strzału znalazł Mateusz Szmyt. Sobolewski jednak obronił. Kwadrans później na zaskakujące uderzenie ze środka boiska zdecydował się Karol Turek. Tylko postraszył Sobolewskiego, bo nie trafił w bramkę. Tuż przed przerwą kolejna okazja gości. Kolokwialnie mówiąc, rozklepali obronę rywali. Strzał Szmyda z szesnastu metrów złapał Sobolewski. Drugą połowę też lepiej rozpoczęli Skierniewiczanie. Gąska świetnie podał do Igora Ławrynowicza, który nabrał rywala na zwód, ale jego strzał obronił Sobolewski. W pięćdziesiątej drugiej minucie Damian Makuch popisał się znakomitym podaniem. W tempo wybiegł Krzysztof Toporkiewicz i było jeden do zera. Olimpia od razu rzuciła się do ataku. Kaczmarek dostał podanie na lewej stronie, zagrał w pole karne. Kacper Cichoń wyłożył piłkę Dominikowi Frelkowi i był remis. Unia nie zamierzała się jednak dzielić punktami. W pięćdziesiątej szóstej minucie dośrodkowanie z rzutu wolnego. Beniamin Czajka podbił piłkę, źle w nią trafił Toporkiewicz, ale kolegę wyręczył Jonathan Strauss i goście wrócili na prowadzenie. Olimpia próbowała odpowiedzieć. Z rzutu wolnego zagrał Kaczmarek, Kacper Jarzec zagrał do Frelka. Tym razem strzał kapitana gospodarzy był jednak niecelny. W siedemdziesiątej czwartej minucie dośrodkowanie z rzutu rożnego i piłkę z linii bramkowej wybił Oskar Melich. W końcówce okazja dla Unii tuż po rzucie rożnym. Dośrodkowanie i Julian Kamiński strzelił nad poprzeczką. W doliczonym czasie jeszcze jeden zryw gospodarzy. Dośrodkowanie z rzutu rożnego, ale strzał głową Filipa Koperskiego. Świetnie obronił Grocholski i trzy punkty pojechały do Skierniewic. Świt Szczecin ostatnio imponuje formą i nie przegrał od pięciu spotkań. Gościł Sandecję Nowy Sącz, która gra w kratkę i dlatego był faworytem meczu. I zaczęło się właśnie od ataków gospodarzy. Mikołaj Lebedyński podał do Aleksandra Woźniaka, który wbiegł w pole karne i strzelił. Mateusz Jeleń z małymi kłopotami sobie poradził. Zaledwie kilkanaście sekund później przypadkowe zagranie zawodnika Świtu sprawiło, że Simon Ore był sam przed Jakubem Rajczykowskim, ale przegrał ten pojedynek. W dziesiątej minucie podanie z prawej strony i w dogodnej sytuacji znalazł się Krzysztof Robski. Napastnik Świtu fatalnie przestrzelił. W odpowiedzi atak prawym skrzydłem Ore, dogranie do Kacpra Ćwielonga, który zmarnował świetną okazję. Tuż po zmianie stron Szczecinianie wyprowadzili kontratak. Dawid Ciechanowski przebiegł prawie pół boiska i zagrał w pole karne. Piłkę przejął Dawid Kort i też dośrodkował. W końcu piłka trafiła pod nogi Kacpra Wojdaka, który strzelił sprzed pola karnego i było jeden do zera.
dziesięć minut później rzut rożny dla gospodarzy. Kort spróbował bezpośredniego strzału, ale Jeleń był czujny i odbił. Z ostrego kąta poprawił jednak Sebastian Rogala i było dwa do zera. Sandecja miała problem, by zareagować. Kwadrans przed końcem indywidualna akcja Daniela Pietraszkiewicza, który zagrał do Filipa Piszczka. Rezerwowy gości nie zdołał pokonać Rajczykowskiego. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Tomasz Kołbon zagrał na lewą stronę. Pietraszkiewicz podał przed bramkę, a tam Arkadiusz Orzeł kopnął w Rajczykowskiego. Świt utrzymał prowadzenie i zasłużenie pokonał Sandecję. Podbeskidzie i Stal aspirują do walki o awans na zaplecze Ekstraklasy. Lepiej spisuje się zespół z Podkarpacia, a w Bielsku Białej czekają na efekty pracy niedawno zatrudnionego trenera Marcina Włodarskiego. Piłkarzom obu drużyn grę utrudniała gęsta mgła, choć jak się okazało w ósmej minucie była atutem gości. Z rzutu wolnego dośrodkował Maksymilian Hebel, strzał głową Piotra Żemły, obronił Konrad Forenc, ale skutecznie dobił Bartłomiej Kukułowicz. Kilka minut później warunki się nieco poprawiły i Forenc z pewnymi problemami obronił strzał Jakuba Niedbały. Kolejny kontratak Stali. Hebel podał do Dawida Wolnego, który uderzył z ponad dwudziestu metrów i ponownie bramkarz Podbeskidzia musiał interweniować. dwudziesta trzecia minuta i znów szybki atak gości. Niedbała biegł z piłką od połowy boiska, wpadł w pole karne i nie dał rady pokonać Forenca. Bielszczanie przez ponad pół godziny nie mogli znaleźć sposobu na rywali. Wtedy Mateusz Radecki sfaulował Krzysztofa Kolankę i sędzia podyktował rzut karny. Z jedenastu metrów pewnie strzelił Marcin Biernat i było jeden do jednego. Bramka nakręciła gospodarzy. W trzydziestej siódmej minucie główką zagrał najpierw Lucjan Klisiewicz, potem Bartosz Martosz i przed szansą stanął Biernat, ale nie trafił w bramkę. Jeszcze przed przerwą kontra Podbeskidzia. Kolanko podał do Klisiewicza, który miał przed sobą tylko Jakuba Stępaka. Bramkarz Stali w porę wybiegł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo. W drugiej połowie okazji było mniej. Dopiero od siedemdziesiątej minuty mocniej zaatakowali bielszczanie. I przyszły efekty. Wojciech Słomka świetnie zagrał w pole karne, Kolanko odegrał do Marcina Urynowicza, który z około jedenastu metrów strzelił na dwa do jednego. Gospodarze ruszyli po kolejną bramkę. Kolanko dostał podanie na połowie rywali i dobiegł przed pole karne, łatwo zwiódł Jakuba Kędzie i z siedemnastu metrów precyzyjnym strzałem zdobył trzeciego gola dla Podbeskidzia. W osiemdziesiątej pierwszej minucie z dystansu uderzył Maksymilian Sitek, Stępak odbił piłkę do boku, a dobitka Macieja Górskiego była niecelna. Jeszcze przed końcem meczu indywidualna akcja Sitka i tym razem Stal od straty bramki uchronił słupek.
Sokół i K K S bronią się przed degradacją. W trudniejszej sytuacji są Kaliszanie, bo już są w strefie spadkowej. Beniaminek z Kleczewa jest tuż nad nią i liczył, że w meczu u siebie uda się mocniej odskoczyć. Tyle, że grał bez pauzującego za żółte kartki Oskara Kubiaka, czyli drugiego strzelca ligi. Pierwsza okazja to indywidualna akcja Jakuba Sangowskiego, zakończona jednak niecelnym uderzeniem. Za chwilę lepiej spisał się Aleksander Kubacki, ale trafił prosto w bramkarza. W dwunastej minucie Karol Danielak podał do Dawida Szwieca, który popełnił prosty błąd. Konrad Kargul-Grobla nie zdołał jednak tego wykorzystać. Później do głosu doszli goście. Podanie na prawym skrzydle dostał Paweł Mocny, zbiegł nieco do środka i trafił w poprzeczkę. W trzydziestej trzeciej minucie Kacper Skibicki zagrał w tempo do Karola Danielaka, ale ten przegrał pojedynek z Karolem Szymkowiakiem. W drugiej połowie obie drużyny mocno walczyły, jednak niewiele z tego wynikało. Dopiero w siedemdziesiątej minucie dośrodkował Danielak, głową strzelił Mateusz Gawlik. Świetną interwencją popisał się Szymkowiak i wciąż było zero do zera. W końcu przed szansą stanęli też gospodarze. Wołodymyr Kostewicz zagrał w pole bramkowe, Maciej Krakowiak nie złapał piłki, a Maciej Śliwa nie zdołał wepchnąć jej do siatki. Do końca wynik się nie zmienił i kibice w Kleczewie nie zobaczyli goli. Hutnik nie wygrał od dziesięciu spotkań i na dobre zadomowił się w strefie spadkowej. Taka sytuacja oczywiście nie pasuje drużynie z Krakowa i wciąż szuka okazji do przełamania. Tym razem na Suchych Stawach gościła rezerwy Śląska Wrocław. Gospodarze pierwsi zaatakowali. Patryk Kieliś podał do Mateusza Sowińskiego, który uderzył między nogami rywala, ale bramkarz pewnie złapał. Później przycisnął Śląsk. Rozgrywał piłkę pod polem karnym Hutnika, jednak nie tworzył dogodnych okazji. W dwudziestej trzeciej minucie po rzucie rożnym sprzed pola karnego niecelnie uderzył Adam Ciućka. Osiem minut później po zagraniu Aleksandra Wołczka przewrotką strzelił Paweł Kosmalski, też bardzo niecelnie. Chwilę później ponownie podał Wołczek, uderzył Oskar Wojtczak, piłka odbiła się od Krystiana Bracika i przeleciała tuż nad poprzeczką. W trzydziestej czwartej minucie Karol Szablowski odebrał piłkę Wiktorowi Niewiarowskiemu i podał do Kielisia. Pomocnik Hutnika poradził sobie z Wołczkiem i precyzyjnym strzałem z osiemnastu metrów pokonał Bartosza Głogowskiego. Po zmianie stron nadal częściej przy piłce był Śląsk i wciąż miał kłopoty, by tę przewagę wykorzystać. W pięćdziesiątej siódmej minucie jedna z nielicznych akcji krakowian. Sowiński kopnął jednak nad bramką. dziesięć minut później po wyrzucie z autu o piłkę do końca walczył Artiem Mortycz. Opłaciło się, bo zagrał pod nogi Kacpra Prusińskiego, ale napastnik Hutnika strzelił za słabo. Podobnie było pod drugą bramką. Strzał Wołczka też nie był na tyle mocny, by sprawić kłopoty Damianowi Ojo-Kowalskiemu. Hutnik utrzymał prowadzenie i wygrał pierwszy raz od siedemnastego września. Wciąż jednak jest w strefie spadkowej.
Oto wyniki ostatniej kolejki w tym roku i tabela. Prowadzi Unia z trzema punktami przewagi nad Wartą i już sześcioma nad Podhalem, które wykorzystało porażkę Olimpii i awansowało na trzecie miejsce w tabeli. Czołową szóstkę uzupełniają Świt i Stal. Tuż za strefą barażową duży ścisk w tabeli, bo trzynaste Zagłębie do szóstej pozycji traci tylko trzy punkty. Na dole tabeli bardzo trudna sytuacja G K S-u i rezerw L K S-u. Walka o utrzymanie czeka K K S, Rekord i Hutnika. W klasyfikacji strzelców bez zmian, bo żaden z najlepszych snajperów nie trafił do siatki. Prowadzi Kamil Sabiło z Unii z czternastoma golami, przed Oskarem Kubiakiem z Sokoła, który ma jedną bramkę mniej. Trzeci z dziesięcioma trafieniami jest Walerisz Szabala z Chojniczanki. To była ostatnia kolejka Betclic drugiej ligi w tym roku. Na kolejny magazyn skrótów zapraszamy w lutym. Tymczasem zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami. Do usłyszenia.